Pewnego razu, pewnego dnia, gdy miałem pięć lat, siedziałem na komputerze od mojego taty. Wtedy były jeszcze stare komputery. I była pod, strona pod nazwą Nie wchodź. Zadzi- zaciekawiła mnie bardzo ta strona. Gdy przeczytałem opis pod nią, pisało tylko nie wchodź na tą stronę. Gdy wpisałem to na Wikipedii, właśnie tą nazwę, nie wchodź tutaj, wszyscy pisali, żeby nigdy nie wchodzić na takie strony, ponieważ te strony odmieniają życie. I pewnego razu weszłem na tą stronę, nic się nie działo. Jak weszłem, zobaczyłem tylko białe oczy. Wyszłem od razu z tego, przeraziłem się trochę. Gdy poszłem spać, gdy miałem siedem lat, przyśniła mi się postać z białymi oczami, o długich palcach i zakrwawionym ciele. Zastanowiłem się chwilę, jak się obudziłem, czy to było prawda, czy tylko sen. Był to tylko sen, na szczęście. Gdy znowu następnego dnia się położyłem, twarz była bardziej widoczna. Miała rozwalone zęby, nie miała praktycznie zębów, miała same dziąsła. Patrzyła się na mnie, jakby mnie chciała zabić i ruszała palcami niczym macki. Przestraszyłem się i się obudziłem. Zdziwiło mnie, myślałem, że to jest naprawdę. Pewnego razu, gdy już miałem jedenaście lat, poszedłem do szkoły. Schodziłem po schodach. Zauważyłem dziwny czerwony świat, ślad. Zaciekawiło mnie to, bardzo zdziwiło. Gdy tego dotknąłem, miał konsystencję jak krew. Zdziwiło mnie to. Gdy zeszłem na dół, poszedłem do szkoły, tak jak zawsze. A gdy wróciłem, było już późno. Czwarta, a była zima, więc już było ciemno, półmrok. Wchodziłem po schodach. Zobaczyłem białe oczy. Przestraszyłem się trochę. Ale gdy podeszłem, białe oczy się oddaliły, zrobiły się bardziej szare. Gdy dalej szłem, były wyraźniejsze, ale gdy się oddaliłem, były bardziej szare. Gdy stanąłem i otarłem oczy, zamknąłem na chwilę, przyszedł ponownie. Było bliżej, to coś było bliżej. Gdy znowu otarłem oczy, jeszcze bliżej. A gdy jeszcze raz otarłem oczy, tak jakbym mógł go dotknąć, tak jakbym do- mógł złapać za palec. Zauważyłem tylko człowieka z białymi oczami. Był wyższy niż normalny człowiek i miał dziwne palce. Uciekłem w dół. Schodziłem po schodach. Otwarta była piwnica. Weszłem do niej. Schowałem się w pewnej komórce. Gdy wyjrzałem, nie było już tej postaci. Potem weszłem do góry, do domu. No i tak jak zawsze. Potem poszedłem spać. Gdy miałem sen, zauważyłem znowu tą postać. Tylko tym razem bez cienia. Widziałem ją całą. Co jedynie twarz miało przykrytą jakimś płaszczem. Widziałem wielkie zakrwawione ciało, kości okryte jakimś ciałem i palce wijące się jak macki. Przeraziłem się i wtedy się obudziłem. Gdy przetarłem oczy, w kącie mojego pokoju zauważyłem białe oczy. Wysokie, tak samo jak w śnie.
A potem te oczy bardziej zakrywało coś. Była to właśnie ta szata, co miał ten potwór w śnie. Zakrywało się, aż w końcu się zakryło całe. Gdy zaświeciłem światło w pokoju, było coś zakrytego czarną szatą. Odkryłem to, to była gitara. Z- Zaśmiałem się. Bardzo się zdziwiłem. Następnego dnia nic się nie stało. Po dwóch tygodniach znowu ten sam sen, tylko bardziej straszny. Dołączyła jeszcze jedna postać, która nie miała ręki. Był to człowiek bez ręki. Obudziłem się, widziałem znowu postać z białymi oczami, która się na mnie patrzyła, tylko tym razem czerwone oczy były bardziej przekrwione. Znowu, gdy poszedłem do szkoły, ta sama sytuacja, tylko tym razem schodziłem rano. W piwnicy widziałem tą postać w tej samej komórce, co wtedy się ukryłem. Była bez ręki i właściwie bez twarzy, same oczy. Poszłem do szkoły. Była lekcja polskiego. Popatrzyłem się na telewizor, był puszczony. I zauważyłem w krzakach była panorama. Opowiadali o jakimś wypadku. W krzakach zauważyłem białe oczy. Znowu się przestraszyłem. Oraz rękę. Potem, gdy schodziłem znowu do domu, znowu ta sama postać. Tylko tym razem w piwnicy było bardziej ciemno i trzymała rękę. I właśnie nie wiedziałem, co to znaczy, ale pewnego razu, gdy znowu zasnąłem, przyśniło mi się moja śmierć. Też właśnie straciłem rękę i usta. A gdy się bardziej spojrzałem za siebie, wtedy, gdy już umierałem w tym śnie, zobaczyłem tą postać całą. Twarz była okropna. Nie miała zębów. Miała tylko białe oczy i przekrwione oczy oraz ciało narzucone na czaszkę. Było to przerażające. Tak jakby to był człowiek, tylko nie miał uczuć i pozbawiony skóry, same ciało. Było to przerażające w pewnym sensie. Gdy się obudziłem, schodziłem znowu po schodach, w tym sam, w tym samym piątek. Zawsze w piątek miałem takie wizje w piwnicy. Schodziłem znowu w piątek. Aż zajrzałem do piwnicy z ciekawości. Nikogo nie było. Gdy weszłem, bo miałem klucze, zobaczyłem coś przerażającego. Widziałem powieszonego człowieka i koło niego urwaną rękę. Przeraziłem się, uciekłem stamtąd i zamknąłem piwnicę na klucz i uciekłem szybko do szkoły. Bardzo się przestraszyłem. Ale znowu, następnego dnia, gdy znowu poszłem do szkoły i była piwnica w szkole, zobaczyłem podobną rzecz. Tylko tym razem była to nauczycielka, powieszona i stały koło niej białe oczy. Właściwie nie stał, to był postać z białymi oczami. I pewnego razu, gdy poszłem powiedzieć to komuś, gdy chciałem już komuś powiedzieć o tych zdarzeniach, psychologowi w szkole, ta postać przede mną stanęła, wijąc palce, jakby chciała mnie zabić. Gdy biegłem prosto na nią, wbiegłem właściwie już w nią, przeszłem przez nią.
A gdy przeszłem przez nią, odwróciłem się do tyłu i widziałem ludzką głowę. Ta postać miała dwie twarze, moją i swoją. Nie rozumiałem, o co chodzi. Twarz moja zaczęła bardziej się robić inna, inna, aż w końcu zobaczyłem twarz znowu tego potwora. Co to miało znaczyć? Gdy zasnąłem, miałem już normalne sny, kolorowe jak zawsze. Nie rozumiałem, o co chodzi. Czyżby to był jakiś potwór? Pewnego razu sobie przypomniałem o tej stronie. Weszłem na nią i pisało: strona została zrobiona z błędu. Nie rozumiałem, o co chodzi. Aż pewnego razu wpisałem coś error, typy błędów. Tak, to konkretnie takie coś wpisałem w przeglądarce. I wyskoczyły mi wszystkie typy błędów. I był błąd nieokreślony i była właśnie narysowana twarz tego potwora. Weszłem w to i nazywał się ten błąd Error Monster. Przestraszyłem się. I było, występowała postać w snach. Wszyscy o, dużo osób już o niej opowiadało. Zdziwiłem się. Po czym położyłem się, bo już było późno, znowu zasnąłem. I od tej pory już nigdy nie przyśniła mi się ta postać. A gdy weszłem na Skype'a i szukałem w kontaktach, wtedy jeszcze to był stary Skype. Ale już wtedy w pięć lat, jak mój tata jeszcze z tego korzystał, jak miałem jedenaście, już był bardziej udoskonalony. I wpisałem Error Monster i wyskoczyła mi ta postać. Dokładnie taki awatar. Zadzwoniłem do tej postaci. Odebrała, włączyła kamerkę i widziałem tą twarz. Twarz zaczęła być zniekształcona, bardziej przypominała już ludzką. I zobaczyłem postać ze snów, która mi się często śniła. Byłem to ja, tylko starszy. Było to bardzo dziwne. Zapytałem się psychologa, co to może znaczyć. Psycholog nie odpowiedział. Był za, jakby się we mnie zapatrzył. Był blady. Nie rozumiałem, o co chodzi. Poszłem i za kolejne, jak miałem już dwadzieścia lat, nie było już tego. Gdy miałem trzydzieści, znowu to samo. Dokładnie ta sama historia. Pojawiało się, znikało. Aż w końcu, gdy miałem osiemdziesiąt lat, na starość, postać przybrała normalną ludzką formę. Był to staruszka, która powiedziała: wierz zawsze w to, co się może zdarzyć kiedyś. Nie zrozumiałem, ale w końcu pomyślałem i może chodziło o to, żeby dbać o życie. Czasami nie dbałem, zapominałem, że żyję, chciałem się zabić, ale to był błąd. Gdy o tym pomyślałem, już nigdy się nie pojawił ten potwór.